Cześć! Znajdujemy się na S S P w Gryźlinach na ulicy Krótkiej, a Gryźliny znajdują się w województwie warmińsko-mazurskim, powiecie olsztyńskim, gminie Stawiguda. Także zacznijmy od prezentacji tego przejazdu. Jest to kategoria C, skombudziona, no czyli mamy tutaj trzy sygnalizatory S D K dwa LEDowe, głośnik E H L S dziesięć oraz krzyże świętego Andrzeja, w naszym przypadku bez dodatkowego ramienia. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście szesnaście, a tak dokładnie na pięćdziesiątym siódmym kilometrze i osiemset sześćdziesiątym pierwszym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Działdowo i przy okazji w najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Olsztynek. Sprawdźmy, czy widać. O, ekspresówkę nawet stąd widać. Proszę bardzo. O tym nie wiedziałem. A w tym kierunku mamy szlak na Olsztyn i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Gryźliny, który tutaj stąd widać. Tak wygląda ten oto, oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Jak widać, tutaj po tej stronie jest tylko jeden sygnalizator, co jest takim lekkim unikatem jak na tą linię, gdyż jestem przyzwyczajony, że tutaj zazwyczaj są po cztery. A tu proszę bardzo, przejazd kolejowy w Gryźlinach na ulicy Krótkiej jest w stanie mnie zaskoczyć. Także dobrze, z prezentacji to już wszystko. Czekamy na przelot pociągu Intercity Żeromski relacji Kraków Główny, Olsztyn Główny. Zapraszam na przelot. I E D sto sześćdziesiąt jako Intercity Żeromski do Olsztyna Głównego już na praktycznie ostatnim odcinku swojej trasy, na ostatnich kilometrach z Krakowa, aż tutaj nam dojechał. To są już jego ostatnie kilometry, więc maszynista zaraz będzie mógł odpocząć, a my się przenosimy do ciekawostek. Na tle terenu lotniska Gryźliny ciekawostki. No, ciekawostka numer jeden. No, w Gryźlinach znajduje się lotnisko, na którego tle właśnie się znajdujemy. Czasami jak się jedzie, y, taką ekspresówką właśnie koło Gryźlin i Stawigudy, To można zobaczyć nisko przelatujące samoloty. Bardzo ciekawa sprawa, polecam. Oraz ciekawostka druga, w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Gryźliny należały do województwa olsztyńskiego. Także dobrze, to już by było na tyle, a z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć!